Siemanko, z tej strony Creeper i dzisiaj chcę wam pokazać moje życie. I właśnie mnie zastanawia, bo widziałem właśnie, że skądś tutaj się wziął portal. A tam jakaś dziura jest, ale nie wiem, dokąd prowadzi. To może nią nie będę się interesować. I właśnie, wszyscy ludzie się mnie boją, bo ja ciągle wysadzam im domy. Może tutaj gdzieś damy, a może tu, tak. Zawsze nie lubiałem tutaj tego gościa, więc bym mu wysadził w sumie. Ale nie wiem. A zapomniałem. Tutaj może to wysadzimy. Dobrze. Jak to będzie wyglądać? Drzwi się nie rozwaliły. Ale to teraz wysadzę. 3, 2, 1, start! Dobrze, przynajmniej domu tego gościa nie wysadziło. Ale potrzebuję coś, żeby tam się dostać. I właśnie przygotowałem na tą okazję pochodnię redstone'ową, żeby otworzyć wreszcie i zobaczyć, co tam jest. Baśka. O nie! Głowa Creepera. Jeszcze... A nie, zbrojki nie są takie złe. Ale ja wychodzę stąd. Bo ja normalnie nie wiem, co zrobię. Schowam ten klucz. Podpalimy, żeby było jaśniej. I może tu na środku coś wysadzimy. O. Dobrze. Tam widzę jakiegoś mojego gościa. To może tam zajrzę. Siema, brat. Cześć, brat. Pomogę ci wyjść. Możesz wychodzić. A tu? O, dobra. Bo ja nie lubię ludzi, bo ciągle biją klipery i walczą z nimi. Nie ma nikogo? Uch, nie ma. Dziwne. Ostatnio ludzi nie mogę znaleźć. No nie wiem, zapomniałem, gdzie zostawiłem swój dom. No to może przejdę do portalu. To więc śmigać trzeba, bo... Dobrze, to ja do portalu. Aaaa!